Siemaneczko, witam w kolejnym odcineczku. Na razie królik śpi. Ja chciałbym przygotować jeszcze parę właśnie podstawowych rzeczy, takich jak na przykład pójść po węgiel, dlatego że chciałbym zrobić dla nas zbroję. Mogę zrobić z lamelek i to mi daje zbroję lamelkową, która ma trwałość czterysta pięćdziesiąt. Łatwo ją zrobić, troszeczkę kosztuje, ale stać nas na to na razie. I później zrobimy sobie łuski z miedzi, aby zrobić zbroję łuskową. Tylko żeby zrobić tę zbroję łuskową, to potrzebujemy skórznia. Żeby zrobić skórznię, potrzebujemy garbowanej skóry, a tego mamy na razie mało. Do tego już królik zaczął się tutaj właśnie przygotowywać, dlatego że troszeczkę tych sztabek zrobił i z tego będziemy robić właśnie łańcuchy potrzebne na te drugie. Tu jakieś jedzonko jest. O, porcja gulaszu dla mnie akurat. Jak fajnie. Ale parę rzeczy jeszcze się przyda i chciałbym to ogarnąć, zanim właśnie królik się obudzi. Więc teraz do tego przejdziemy. Ale jeszcze zanim, to możecie mi w sumie powiedzieć, jak wolicie, żeby odcinki były robione? Żebym bardziej opowiadał, czy może więcej pokazywał z gry? Jak wam się bardziej podoba? Byłbym wdzięczny, gdybyś napisał o tym komentarz i na wstępie zostawił lajeczka. Przechodzimy do odcineczka. Zacząłem od lepienia formy na lamelki. Potem wsadziłem krzemień do ogniska, a kopiąc ziemię obok bazy znalazłem miedź. Zrobiłem prowizoryczny budyneczek, żeby wszystko mogło się ładnie wypalić oraz trochę ogniotrwałej gliny. A z niej zrobiłem cegły i wyłożyłem je, jak i formy na lamelki. I zaczęły się wypalać. Nawet w tej pogodzie coś dojrzało, ale niektóre roślinki były martwe. Ale przynajmniej udało się odzyskać nasiona. Upolowałem dzika i owce. Następnie zebrałem glinę, a obok znalazłem drzewo gruszy. Nadciągała burza temporalna, a wracając usłyszałem młodego wilka, którego udało mi się zagonić do zagrody. Nakarmiłem niewdzięczne dziki i zrobiłem sześć porcji gulaszu. Następnie musiałem pozbierać trochę drewna, a w międzyczasie zagoniłem kolejnego wilczka do naszej zagrody. Zrobiłem dymarki i dodałem do nich materiał i przyszła burza temporalna. Pobiegłem więc szybko po pochodnie, zobaczyłem wielką żyrafę i zostałem zaatakowany przez pieska, który mnie pokonał. Po czym zaatakował mnie kolejny raz. Chciałem uciec, ale zakopałem się w śniegu. Ale jak to mówią, do trzech razy sztuka i udało mi się schować w piwnicy. Próbowały się do mnie dostać, ale drzwi wytrzymały. Po burzy w końcu podpaliłem dymarki i wytopiłem pierwsze lamelki. Zacząłem wykopywać wielki mielerz i wykładać go drewnem opałowym. Po powrocie zobaczyłem martwego wilka, który został zabity przez coś plugawego. A potem czekałem na królika. O! I królik się obudził. Widać, że się obudził, no.
Ej, haha, a jak? Oczywiście, że tak. I to obudziłem się, że tak powiem, w bardzo nieciekawych okolicznościach, bo mnie ten dreszcz od razu zaatakował.
<laughs>
Ale powiem ci szczerze, jest bardzo dobra wiadomość dla ciebie i dla mnie w sumie też, jako tutaj kowala i, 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 i tego, gościa od skór.
Co, co, co?
Mogę ci sprezentować, słuchaj, no kurde, oczywiście.
Plecak w końcu? Obiecany? Ej! Co to rzuciło?
O?
A tu jest z wilkiem.
A, <laughs> ziomek nam się zawieruszył tutaj.
O jest, wilczuś, siema kolego. Trzymaj plecaczek, proszę.
A, piękny, dobra.
No, kurde.
I bang.
Pierwszy z wielu.
I teraz słuchaj, bo ja bym chciał się zająć tym. Chciałbym teraz ogarnąć jakiś nawet mini, mini budyneczek, taki tylko z ziemi, żeby te beczki gdzieś ci postawić, żeby troszeczkę zwiększyć produkcję, dlatego że dwie zbroje z miedzi tak naprawdę potrzebujemy zrobić.
No. Aha.
Ale do zbroi łuskowej potrzebujemy zbroję kolczą, a żeby zrobić zbroję kolczą potrzebujemy skórznię, a żeby zrobić skórznię potrzebujemy czternaście garbowanych skór na jedną.
No, dobra, dobra.
Najpierw chcę zrobić te lamelkowe, żeby po prostu były, bo nas na to stać. Na wszelki wypadek, gdyby coś było trzeba, to będziemy mieć też na wymianę.
No.
A no, do tej lepszej potrzebujemy właśnie sztabki miedzi, które już tam przygotowałeś.
Hehe. No.
No i będziemy potrzebować dużo, dużo, dużo garbowanej skóry. Ogólnie garbowana skóra to kurde bardzo nam potrzebna jest.
Dużo, dużo garbowanej skóry. Ta, one generalnie się przydadzą, pewnie, że tak. Spoko, możemy takie pomieszczenie zrobić, tylko wiesz co, to pomieszczenie byłoby idealnie zrobić gdzieś bardzo, bardzo blisko wody, a najlepiej te beczki ustawić w ogóle przy jakimś źródełku, bo i wtedy znacznie łatwiej będzie zapełniać je wodą.
No to tutaj, patrz, dawaj zrobimy tu po prostu.
No, nawet, nawet gdzieś tutaj
Na razie taki jakikolwiek, żeby był, w sensie taką, taką maksymalną.
prowizorę, tak, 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 tak.
To ja się tym zajmę na szybko, żeby zrobić taki budyneczek. No, mam nadzieję, że tutaj troszeczkę lepiej właśnie będzie teraz. No, wody to ty masz tutaj pod dostatkiem. Ciasto, ale własno, jak to mówią.
<laughs> Otóż to.
<laughs> Po tym chciałem zrobić latarnię dla królika. Więc wybiłem miedzianą płytkę, po czym ją upuściłem i zgubiłem w śniegu. Ej, stary, płyta z miedzi mi zniknęła. Przez przypadek klikłem na nią, przejeżdżając myszką. Wrzuciłem ją gdzieś do śniegu i nie ma jej pod tym śniegiem.
No.
Zniknęła.
<laughs> O kurde.
A, mam ją, mam ją, mam ją. Mam coś dla ciebie, króliczku. Ale tu <laughs> widzę, no. Robi się.
No stary, wszystkie beczuszki praktycznie już zarobione i się tworzą. No, co tam masz fajnego?
To twoja nagroda w takim razie.
Hej. O, no dziękuję. O kurczaki, ale mam teraz latarynę.
No, poka, poka.
Fajny. Patra, jakie wyprawy nocne można chodzić.
Ej, różni się troszeczkę, no.
No właśnie tak, a dobra, bo teraz patrzę, jaka jest różnica i co, ja mam te ble- jakieś, no, mleczne to szkiełko, tak?
Czekaj, czekaj, to ja ci oddałem swoją? Chyba tak.
No chyba tak.
A nie, to oddaj mi tamtą. Tą weź.
<laughs> Nie no, teraz to mam dwie.
<laughs> No, i widać różnicę.
<laughs> No, teraz, teraz się wszystko zgadza, no. Na ten początkowy proces.
Na pewno to nam tej cyny, kurde, brakuje. Najbardziej. Chodź, jeszcze pokażę ci. Tu robię taki mielerz.
O kurde.
<laughs> Strasznie dużo.
Masakra.
Dlatego ja potrzebuję teraz się właśnie przejść.
No. Pomóc ci z tym?
Możesz, ja idę po bazalt, w sensie tam, gdzie mieliśmy bazalt.
Czyli na północ, bo obsydian mi się kończy, więc potrzebuję troszkę więcej po niego pójść.
A, no, no.
Może coś popoluję po drodze.
Aha.
I chciałbym, żebyśmy zajęli się, żebyśmy wzięli kilof geologiczny i poszli gdzieś na wyprawę, spróbowali znaleźć cynę.
No.
W różnych miejscach kopać, żeby tylko ją spróbować znaleźć, bo naprawdę nie wiem, ja słyszałem tylko legendy o tej cynie.
Spoko.
Poszedłem więc pozbierać obsydian. Na szczęście wiemy, gdzie jest go dużo. Zszedłem jeszcze obok do jaskini, ale na samym dole kompletnie nic nie było. Wracając ściąłem jeszcze parę drzew, aby później przerobić je na węgiel. I wyruszyliśmy na poszukiwanie cyny. Kurde, ale to niebo jest ładne, tak w ogóle naprawdę. Ej, powiedz mi, co to jest? Tam na górze takie żółte jakby chmurki.
No. Co?
Co to inne galaktyki, widzisz?
A, bez kitu, no, widzę, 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 widzę.
Dwie są takie.
Tak, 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 tak. No, jest taka szansa, że to jakieś układy po prostu.
Jedna gwiazda taka czerwona nad nami.
Ta, jedno tu, drugie tu, takie mgiełki.
Ta.
Aha, jest, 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 widzę te gwiazdy.
Najmocniejsza taka czerwona.
Kurde, jaki romantyczny wieczór.
Ładnie. No kurde.
Możemy się ustawić i oglądać gwiazdki. Tu żółte, tu czerwone, tu niebieskie. Proszę ja ciebie.
<laughs> To gdzie idziemy? Dawaj, prowadź.
<laughs> eee, dobra, zapraszam.
Dół? Doszliśmy? <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie. Daleko jeszcze, daleko jeszcze? Mogę trochę po drodze zgłodnieć, ale jakoś to przeżyję.
Ja też nie mam nic do jedzenia, musimy coś upolować. O, pająk, pająk, pająk.
Może się coś trafi. O! Ja bardziej do jedzenia chciałem niż do bitki, ale... E, e. Dobra, mamy go.
Mi się mój kończy brązowy w ogóle. Falks. Musimy coś znaleźć.
No, powiem ci...
Opie, musimy coś znaleźć.
Ja już z miedzianym biegam.
Zajęliśmy się rozbudową wioski, a o nas zapomnieliśmy.
Kurde, ale powiem ci szczerze, trudno jest zrobić to wszystko. O! Pułapka. Z jedzeniem.
Świeże przez pięć lat.
No dobra, niech sobie zostanie.
O!
Świeże przez dwa lata.
Martwy dzik młode.
Proszę bardzo. No nie gadaj, że się młody dzik złapał tutaj i sobie umarł. Kurde. O nie, można, <laughs> można go wyjąć jeszcze, ja pierdzielę.
<laughs> Jeszcze wziął go, skopał.
No dobra, zbiorę coś z niego, chociaż niech nie pójdzie na marne. Ej, dwa razy surowe mięso i surowa skóra mała.
No kurde, to już taki dojrzewający.
No trochę coś da, ty.
O, wilk!
No. Co ty gadasz?
Jaki kurde, to no po jaki czarny wielki, super.
Ale zczajony, ty. Dawaj go. Dobra, leży.
Dobrze.
Elegancko, chłopie.
Prowadź, prowadź. Banini, bananini, dawaj, dawaj.
Lecimy, lecimy! O, bo tu noc niby młoda, a tu kurde trzeba pracować.
A tu kurde kłoda.
A kłody szkoda. E, coś tu jest?
Co, co, gdzie?
Chyba jakieś zwierzę.
A, w ten sposób.
A, uciekło. Chyba jakiś mały. Nie, nie mały.
O, nie, o, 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 o. Nie, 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 chłopie.
Co zrobiłeś?
Wpadłem do dziury, tam jest niedźwiedź brunatny.
Co się stało?
Za tobą.
A!
Co?
No.
Co? Jak to za mną?
No był tam.
O.
O chłopie, prawie go uderzyłem jeszcze dodatkowo do tego.
<laughs>
On gdzieś tu był.
Właśnie było go słychać, ale go nigdzie nie widziałem.
No ja go widziałem przed sobą centralnie. Jest gdzieś tam w dziurze, możesz mi zaufać, chyba że chcesz sprawdzić. To wiesz.
<laughs> e, wolałbym to przeżyć raczej na razie.
Zapraszam, nie? Nie, dawaj, lecimy, bo to nie zabijemy go w tej dziurze.
Tak, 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 tak.
Coś czuję.
Dawaj, dawaj. Ty, ja już głodny jestem strasznie, co jest?
No ty za dużo jesz, chłopie.
Ja wiesz się nie na żarty, opie. Tylko pytanie, gdzie trzeba będzie się wkopać? Chyba że na zewnątrz coś będzie.
Miecz, patrz. A ty ominąłeś.
Co ty mówisz? No faktycznie. To moje oznaczenie jest dosłownie tu, o właśnie tu.
To ci samo zaznaczyło, czy, czy co?
Nie, nie, to jest zaznaczenie z tego, z um, kilofa tego geologicznego, wiesz?
I on ci sam tutaj zaznaczył. Tutaj.
E, no właśnie, kurde, dziwi mnie to, że to w tym punkcie jest akurat, tak?
Pokaż w ogóle.
Byśmy tu byli wcześniej, ale no nie wiem.
Poka, pokaż jak to wygląda. Bo ja tego kilofa to nie korzystałem w sumie. Czekaj, to muszę się wkopać do, do ziemi, znaczy do skał, tak?
Tak, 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 tak. Wkop się do skał, ustaw sobie ten drugi tryb, jak dobrze pamiętam, i tym drugim trybem wtedy będziesz odkrywał, tak wiesz, szerzej, ale więcej.
Tryb wyszukiwania, dobra.
No i tam trzeba chyba z dziesięć tych skałek rozbić, żeby wpadło. Bo on cię będzie informował, że potrzebuje jeszcze iluś tam próbek, nie?
Żadnych złóż w pobliżu. Dostałem informację po pierwszym. Na pewno nie tym pierwszym, ten daleki zasięg, niepewny wynik? Bo krótki zasięg, dokładny wynik sprawdziłem tym drugim.
A może... A, to sorry, sorry, to ten pierwszy, no.
Ale nic tu nie ma.
Tak, tak, tak.
Jakby... W ogóle, no, ten, ten drugi dał mi, że nic tu nie ma.
No to dawaj tym pierwszym teraz. No bo ja tu mam na perfida kropę, że tu jest coś fajnego. Znaczy, coś fajnego, no, że coś tam jest niby.
A, widzę, potrzebne dwie próbki. Dwie próbki.
Masz może drewno opałowe?
Ej, nie.
Albo węgla?
Ale mam drewno.
Ja wiecznie na żarty jestem, ja nie wiem, o co chodzi ze mną.
Ja mam pełny pasek, odkąd wyszliśmy. Nawet mi nie spadł. <laughs>
<laughs> Co ty gadasz? Nie, no to coś ze mną jest nie tak ewidentnie.
Jedna próbka, jedna próbka, no ale kurde, ile tych próbek ty potrzebujesz? Tych skał.
No właśnie dużo trzeba tego wykminić, nie?
Okej. Ubogie, bardzo ubogie, maleńkie. Maleńkie ilości kasyterytu. Są maleńkie. Ale to jest maleńkie ilości, to jest mniej niż zero przecinek dwadzieścia osiem promili. Ale i co to ci zaznaczyło jakoś? Na mapie coś?
No właśnie, tak, tak, kropkę powinieneś mieć na mapie normalnie, no.
A, no i mam.
Chyba że masz złoża wyizolowane.
Znaleziono dwa śladów rudy. Okej, maleńkie ilości kasyterytu. Ale dobra, no to w takim razie to jest złe miejsce. Musimy iść gdzieś indziej kompletnie.
Tak, musimy szukać gdzieś dalej.
Ty, a tam się coś... Tam idziemy, tam się coś świeci. Pewnie handlarz jakiś.
Ale widzisz, może on też, może to będzie handlarz, kurde, cyną.
O, i teraz mówisz z sensem, hopie.
Ach, kurde.
Królik!
Oj, taki wielki, wyrośnięty.
Ty, pa, tu pod wodą jest normalnie.
No właśnie.
Z drewnem. Wiekowa kłoda.
Podwodne ruiny. No właśnie to drewno widzę.
Ej, ale dziwnie to.
Zarąbiste.
Spękane naczynie rolnictwo, co my tutaj mamy.
O, na górze jakaś skrzynka jest.
Zapadnięta. Sześć zębatek.
U.
I boraks rodzimy. O, jak dobrze, że boraks się znalazł. Pięknie, pięknie.
A pod spodem nic nie ma. O! Mała armia idzie.
No, ale tutaj grupa.
<laughs> Zostawmy.
Ja pierdzielę.
O, trzeba się zasłaniać. Burza. Widzisz, zasłaniam się.
A, no, rzeczywiście.
Ej, ej, stój, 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 stój.
Co?
Co to jest? Ty, pa, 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 co to, co to jest?
Stój, stój. Co? Co to?
<laughs> To jest łoś jakiś?
Eee, ty, co to jest?
Ja chcę łosia! Ty, może na łosiach można jeździć.
Może, ta, może łosia można dosiadać.
Ale zabijamy go, co?
Wracaj tu. Ach, kawałki węgla brunatnego, myślałem, że to kastery.
Dostał raz. <laughs> Rodzinka kurczaczków.
Co ty mówisz?
Gdzie on? Gdzie on uciekł? O, tu jest.
Tu, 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 jest! Dawaj go! Ach, kurde, patrz! Miałem wrażenie, że się zablokował.
Straciłem dwie włócznie, nie wiem gdzie są.
Gonię go, gonię go.
Goń go, goń go.
Mam go! Kroję go. Chodź tu. Łosiu, wracaj tu. Mam go, leży.
Nice!
Haha! Martwy łoś samica, ale waga stworzenia niska. Kurde, wygłodniała była już. Dziewięć czerwonego mięsa, surowa dzika skóra. <laughs> Niemożliwe. I troszeczkę grudek tłuszczu.
Ale ciekawe, to musimy też takiego złapać małego do zagrody.
Dobra.
Do pułapki najlepiej.
No, stary.
Idę zobaczyć, co to za trader jest. Handlarz towarów luksusowych.
Siema.
Estok straconej nadziei.
O,
Eleganckie ostrze kompletnie bezużyteczne wobec nadchodzącego zła.
o kurde. Aha.
Płaszcz arystokraty, kurde.
Ale minus pięć przecinek trzy to dużo.
Czerwone szkło, srebrna bransoletka, koszula arystokraty, elk medalion.
Jak na mieczy.
Ty! Widzisz?
O, patrz, dobra, dobra, to jest, to jest fajne. To jest fajne.
Nagolennicę straconej nadziei.
Tylko że mu się towary zresetują za dzień.
No ale może będzie mieć coś takiego. Dobra, to się wróci z zębatkami.
Na północ bym biegł dalej.
No to dawaj.
Ła.
Ła, ła, ła.
Kur... Ała, ojej, co jest?
<laughs> Ale jesteśmy na płaskim terenie w ogóle.
No, bardzo, nie?
Tu jakieś ruiny.
W ogóle tak dokładnie jakby na północ i nieco później na zachód powinniśmy mieć um, ten taki piaszczysty teren, ale chyba na piaszczystym terenie te, ta cyna nie występowała, nie? Mówiłeś chyba coś? Czy mi się wydaje?
A nie, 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 to ja mówiłem do czegoś innego. Nie pamiętam, do czego to było.
O czegoś innego to było, nie?
Ale do gliny ogniotrwałej to było.
A, tak, faktycznie. No to możemy teoretycznie to sprawdzić. W ogóle patrząc po mapie jest takie dzikie miejsce tutaj bardzo. Ma dzikie ze względu na to, że jest takie wydziobane, takie dziury ma jakby, jakby to tak było poszatkowane, albo coś by spadło, bądź zostało przyciągnięte po tym miejscu. Możemy zobaczyć, co to.
Ej, coś tu jest na dole.
Masz zejście?
W sensie pod tym wszystkim coś tutaj jest. Wiekowy uchwyt na pochodnie i już się opłacało tu zejść.
O kurde, no. A kurczaki, patrzcie go, no.
Bo często właśnie mogą być jakieś takie groby albo jakieś inne ukryte pomieszczenia pod tym wszystkim. Tak sobie kopię raz na jakiś czas.
Aha.
Raczej niżej nic nie ma.
Dobrze, dobrze.
Strasznie płaski ten teren jest. Na północ takie drzewka jakieś są już i góra, więc...
Wiesz co, właśnie dlatego na północ jak pobiegniemy kawałek, tam się zaczyna znowu ten taki żółtawy teren i też jakieś wzniesienia, możemy sobie to zobaczyć. Mocno tej polanie to won... Ej, boraks tu jest!
O. Chcesz boraks?
Dobra, dobra, ten borak, boraksior się przyda, no zdecydowanie, zdecydowanie, stary. Hmm, tylko ciekawe gdzie on jest. O, sorry.
<laughs>
<laughs> Ale dobra, no powybijamy go trochę, bo rzeczywiście on do tych skór jest niezbędny. Znaczy, można też y, wodę wapienną robić, tak? No ale do tego potrzeba wapna.
Nie wiem, jak dużo zużywasz.
Wiesz co, na jedno takie, co zbieramy teraz, to ja to jeszcze muszę sproszkować. Jak sproszkuję, to wychodzi razy dwa tak naprawdę tego, co zbierzemy, nie? I na pięć litrów wody potrzebuję dwóch sztuk takiego sproszkowanego. Dosyć szybko to wyjeżdża, także tego boraksu to nigdy za wiele w sumie.
To dobrze. W sensie trochę tutaj tego jest.
No dobrze, dobrze, fajnie się trafiło, ale widzisz, jak zawsze znajdujemy po drodze coś <laughs> innego, co okej, i tak się przyda, ale to nie jest cel jakby naszej podróży, nie?
A i jak tutaj jesteśmy, to ja sprawdzę tym kilofem w ogóle. Żadnych złóż w pobliżu, tym, tym szybkim trybem, że tak powiem.
No, no, no.
Przyzwoite kasyteryt, ale jest zero przecinek czternaście promila. Przyzwoite, ale zero przecinek czternaście procent promila. Co to kurde znaczy dokładnie?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. No ale wychodzi na to, że gdzieś to tutaj jest. Wiesz co, ale może bym się rozejrzał tu na zewnątrz, może kurczę, wiesz, jak ten boraks tak znaleźliśmy, to podobnie znajdzie się też i te... E...
Tylko że właśnie zero przecinek czternaście promila brzmi bardzo mało, nie?
cynę. Bardzo mało, dlatego myślę, że może... O, tu jakąś dziurę znalazłem. Schodzę.
Dobra.
Ale wiesz co, możesz do mnie tu zejść, bo są, wiesz, jaskinie wydrążone i istnieje szansa, że tu się znajdzie trochę tej cyny. Najwyżej, jeżeli nie znajdziemy, to wyjdziemy stąd po prostu, tak? Ale póki co to jest chyba najbardziej obiecujący level jak do tej pory.
Dobra, dobra. Chodzę.
Dobra, proszę, proszę.
Nie, nie wierzę, że dostałeś.
Łe! <laughs> Co ty robisz?
Rzucam sobie.
Aha! Aż mi pięknie trafił.
Dobra, prowadź.
O, zapuściłem się tu od lewej na razie.
To twoja jaskinia.
Ale to chyba łączy się z tym robaczkiem. Tak, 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 możemy go tu rozwalić od razu. Ło! Ty chamie. Dobra, leży. To jest saletra, to nieważne.
I tu nic nie ma.
Te pęknięte skały tylko mnie zastanawiają, co one oznaczają.
Czy po prostu jest pęknięte?
Może być tak, że, że dokładnie tak mówię, że po prostu, że pęknięte i tyle. Tu jest jeszcze jakiś chłop. A, w skale. Nice.
Tu nic nie ma.
Dobra, leży.
No niby taka kurde jaskinia jakaś a, jaskiniowa, ale tak no...
No tak bez szału dupy nie urywa póki co, nie?
Nic tu nie ma. O, tu mam wungla trochę ogólnie.
Więc... <gasps> Kastetyryt małej ilości mam!
Idę.
Tylko, znaczy mam. Yy, w okolicy gdzieś jest, tak?
A ile promili?
I teraz pytanie, co ta okolica oznacza.
Wiesz co, ja wziąłem z tego najbliższego teraz.
O, o, dobra, dobra, dobra.
Czyli do chyba piętnastu klocków od nas, jak dobrze kojarzę z instrukcji, bo tu się wkopałem.
To ja idę tu.
Dobra, dobra. No to trochę niżej pokopię jeszcze. Ty!
Masz?
Ruda cyny, mam.
To ona istnieje, kurde.
<laughs> Pierdziele. Ona istnieje, stary. Dobra, teraz tak bezpiecznie w miarę, na boczek.
Pięknie.
Nie, no elegancior, dobra, super.
W końcu. <laughs>
No nie! <laughs> Nareszcie. Ale patrz, jaki fart, że akurat tutaj się weszło znowu i wyklikało to.
Ej, ale sporo tego nawet tutaj jest.
Ej, nawet całkiem dużo tego jest, no.
No właśnie. <laughs> Ej, ale mi ten w lewo tutaj zębata leci w ogóle. Strasznie szybko w tym miejscu.
Ej, no! No elegant.
Ła!
O, przepraszam.
Słyszałem, że coś mnie bije.
<laughs> To z wrażenia. A to są y, średnio bogate złoża, czy słabo bogate, czy jakie?
Ubogie.
Ubogie, a, czyli tak pokazał w sumie ten kilof, no.
Pięć jednostek. Potrzebowaliśmy dwa samorodki. W sensie przyda się więcej, pewnie, że tak. To nie zmienia faktu, że potrzebowaliśmy dwa samorodki, żeby zrobić ten właśnie kilof z brązu cynowego, ale teraz będziemy mogli normalnie robić kilofy z brązu cynowego zamiast miedzianych na przykład, nie? Bo tego dużo starczy.
Dokładnie. Fajnie, fajnie.
Ja mam trzydzieści dwa na ten moment, a jeszcze trochę tego tutaj zostało. Wykopaliśmy całą cynę z tamtego miejsca i zaczęliśmy wracać. Po drodze upolowaliśmy renifera i sami staliśmy się zwierzyną.
Z wilkiem jeszcze możemy się pobić. O!
To!
Uważaj!
Miałeś mi pomóc, królik!
No kurde, ja mówiłem uważaj!
<laughs> Odzyskałem rzeczy i wróciliśmy do bazy, gdzie wytopiłem brąz cynowy i wlałem go do formy kilofu. A następnie króliczek zabrał się za budowę kuźni. Oczywiście obok musiał pojawić się portal, ale po czasie zniknął. Nie było z nim na szczęście większych problemów. Na dole królik dał granit, a na górze pomieszał dąb razem z modrzewiem. W wielu miejscach używał dłuta, żeby nadać temu dodatkowy klimat. Przygotowałem mu wcześniej dużo materiałów, ale zdecydowanie za mało. Pomimo tego wykorzystał co miał i zrobił całkiem fajny budyneczek. No i co ty tutaj, króliczku, zrobiłeś, powiedz mi?
No słuchaj, kurde, budujemy tu kuźnię, prawda? Już powoli jakoś to wy... Co się stało z moim płotkiem? <laughs> Dobra, to, to trzeba będzie jeszcze usprawnić, żeby ten filar podtrzymał, także zaraz sobie to jeszcze dokręcimy, ale generalnie z wierzchu już jakoś to zaczyna wyglądać. Brakło trochę nam materiału na szyby, okienka i tak dalej, ale to sobie tam dorobimy. No i generalnie tu jeszcze będzie piękne kowadełko zrobione, tylko to myślę, że dopiero jak będziemy otwierać te kuźnie, kuźnie, to się wtedy mm, zatrzęsie. Będzie parterek, tu na parterze zrobimy schody na lewo na pięterko, natomiast tu będzie lada taka wysadzona, plus e, pewnie miejsce na jakieś sztaby, scrolle, książki, inne duperele, takie typowo mm, jakbyśmy mieli zrobić taki sklepik ala. A z lewej strony, teraz akurat może być słabo to widać, bo wszędzie mamy pełno śniegu i lodu.
Tutaj gdzieś będzie taka otwarta właśnie kuźnia. Kowadło, e, jakiś piec, prawda, jakieś tam kominy, nie kominy, żeby to też fajnie wyglądało, było podpięte pod sam budynek i żeby sobie działało na widok tej góry i tego pałąka tam wystającego, prawda? Żeby ładnie się obijało te rzeczy tutaj.
Bardzo fajnie wygląda.
No, także taki, taki kurczy pomysł, nie? Daszek jeszcze muszę tam troszkę dociąć. E, filary to jak widzisz się udało całkiem nieźle zrobić i tutaj to przejście.
Bardzo fajne właśnie.
Taka wnęka na okienko i inne takie.
Wydłutowałeś to wszystko.
No kurde, już tutaj mówię, postaram się trochę porobię jakichś detali, żeby to jakoś wyglądało, nie? Zobaczymy jeszcze tylko jak ze schodami, bo schody też można teoretycznie tak opykać. Um, I zrobić nawet ręcznie, wiesz, że postawisz cały blok, ale możesz to tak wydrążyć, wybić, żeby się dało potem wchodzić jak po schodach, nie?
Nie, no super, super. Jeszcze troszeczkę materiału, tak jak mówisz, trzeba ogarnąć.
Tak, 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 tak. Na pewno okienka, nie?
I widzę, głodny cały czas prawie latasz.
No bo... Tak.
<laughs>
Czekaj, jak to się stało teraz? Nie wiem, ty też widzisz takie...
Także jest jaśniejsze jakby, nie?
Oho. No właśnie, a tak nie powinno być, bo to jest ten sam materiał przecież.
Ale to inny kąt padania światła, co ty fizyki w szkole nie miałeś, no na pewno jest jakieś wytłumaczenie na to, nie?
<laughs> Na pewno, na bank. No, <laughs> ciekawie to wygląda. Jak nocą takie odblaskowe na pasach, jak jesteś, wiesz, takie.
<laughs> Tak jest. Nie, no już fajnie się robi, naprawdę.
Ale wygląda nawet, nie?
No już się tworzy, tworzy się.
Już się to rozkręca, można powiedzieć. Ale materiałów fest na to poszło. To wszystko, co mi skompletowałeś tutaj, jak chociażby dąb czy, czy kamień granitowy, to to wyszło, nie? Myślałem, że tego kamienia to zostanie jeszcze w brud na coś późniejszego, ale coś ty.
Lis zabił wszystkie króliczki.
Co? Nie, no jak?
<laughs>
Aha. I... Chyba że to, wiesz, no, standardowe pożywienie dla lisa, czyli te króliki. No poświęciły się w imię wyższego dobra, tylko szkoda, że ten lis jest jeden. No tak to by się chociaż coś zaczęły tam, wiesz... I to samiec w dodatku, o to się nażar, kurde, skubany, ty.
Ale no, wydaje mi się, że to by było wszystko. Piękną kuźnię tutaj króliczek prawie zrobił. No, jest gotowa, tak naprawdę. Parę okien, parę materiałów w międzyczasie na pewno powstanie. I jeszcze tutaj zrobimy, tak jak powiedziałeś, z boczku taką otwartą, bardziej średniowieczną taką.
Tak jest. Tak, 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 taki jest plan, no, żeby sobie to tak zaaranżować. Więc budyneczek też jest w takich klimatach, że o, trochę kamienia, o, trochę drewienka, tak, jakieś tutaj bele nośne, podtrzymujące, tak, żeby dla picu, żeby wyglądało, nie?
Nie, no bardzo dobra robota, świetna robota. Więc mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak było, nie zapomnijcie zostawić lajka oraz napisać komentarz i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
Bajo, trzymajcie się.